Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Sprawa, by duch dmuchnął świeczkę. <laughs> Doświadczone z członkami zdarzenia paranormalne.
The intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Dobra.
Dobra. Mm, Temo biorę M F K. I aparat.
Dobra, to ja biorę... Ja biorę termometr.
Weź sobie coś innego.
I wezmę sobie...
I do gadania możesz wziąć.
O, dobra.
Hello, Joseph.
Możesz zrobić zdjęcie laleczki.
Are you here? Już zrobiłam.
A, okej.
Joseph, where are you? Don't be shy.
To nie, on się powinien bać, tylko my.
Give me a sign. Show yourself. Open the door, please.
To ja.
Are you here? Come on, Joseph. Are you here? Give me a sign. Show yourself. Dobra, on tu jest!
Gdzie?
Zapalił lampkę.
Dobrze.
Góra y, po prawej. Hello, Joseph. Hello, Joseph. Tu? Albo tu, albo tu, bo tu są otwarte drzwi były.
Cztery, to jest pięć. Tutaj, tutaj jest dwanaście, to chyba odpada miejsce, wiesz?
No właśnie zaświecił światło, chyba że to ty byłeś.
No właśnie, tu jest dziesięć stopni. A tu jest trzy.
No to tu jest.
siedem. trzy. No, tutaj. Czas iść po resztę rzeczy.
Show yourself, please, Joseph. Oh, Joseph, show yourself. I want to see you, show yourself. Jezu, to ty świecisz, a ja myślałam, że on się pojawił koło mnie.
<laughs>
Weź tam w tym rogu, w tamtym.
Tamtym tu?
I drugi damy tam. No. A drugi damy na krzyż, w tamtym. Dobra, zostawiam tu. Idziemy.
Hello, ghost. Can you hear me? Hello, hello, ghost. Odpowiedział, odpowiedział.
Thank you. Wiem, słyszałam. Ale nigdy nie, nigdy nie rozpoznaję, co oni mówią, nie? Tam tylko dajesz, jak mówią.
Old. Stary na przykład.
Co, że stary?
No? Czemu by nie? Stary duch mocno śpi.
Ja idę z świeczką i aparatem drugim.
Ultrafiolet. Spoko, ja wezmę jeszcze... Aparat sobie wezmę, tak na wszelki wypadek.
Ja bym ci radził wziąć pilsy.
Za późno. Jestem.
Za późno, tak?
Co do mnie, chamie?
No.
Mamy zdjęcie ducha. Ale jak do mnie szedł, on na mnie ten poluje. Menda.
Czyżby to Banshee?
Ale nie chciał zdmuchnąć. Ten. Obczaić kto to.
Musimy zobaczyć, czy mam tu coś jeszcze ciekawego.
Masz aparat na górze?
Mam. Mam zdjęcie ducha kolejne.
Ale nas lubi?
Co?
Ale nas lubi?
No. cztery M F A.
Ile?
cztery, cztery.
Czyli może być piątka. Zapisał?
Tu są cztery stopnie cały czas. sześć. trzy. Wiesz co, wyjdźmy z domu i przeanalizujmy, co to jest. Co to może być.
Dobra, chodzi po soli. Chodzi po, chodzi po soli. Na soli. O, gdzieś chodzi.
O, o, o.
Co włączył skubany?
M F, wcisk.
Jest!
pięć?
Tam jest! Za tobą jest! Pięć!
pięć spadamy.
Pięć, pięć było. Pięknie pięć. Jak się pojawił, kurczę, w swojej postaci.
A ja szukałem E M F-a.
Nie w duchu.
Welcome back. I've got some jobs ready for you. The equipment and get set up before investigating.
Zdjęcie ducha.
And remember to check the whiteboard for help.
Czujnik ruchu i czytnik E M F.
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Co nie jest źle. Dobra, to ja biorę aparat i czytnik. Czyli normalnie.
A ja termometr i książka.
Um, Donna Wilson. Duch odpowiada sam o tym, czy grupy będziesz musiał to odkryć. A, czyli nie wiedzą. Dobra.
Donna Wilson. Na bank będzie tam, gdzie zawsze, czyli tam koło łazienki, wiesz, tam przy wyjściu.
No.
Hello? Are you here? Jestem pewna, czy to nie będzie tutaj w łazience.
O, trzy stopnie. Dwa było przed chwilą.
O. Mówiłam, że gdzieś tu.
Tutaj chyba, wiesz? Tutaj. Wtórka? Serio? Ewentualnie tutaj zostawię już książkę, wiesz? Ewentualnie zostawię tu książkę. O, zero stopni. Czyżby dojdzie na minusie?
Donna, are you here? Byłeś na górze?
Byłem. Hello. Ghost. Can you hear me? Hello, ghost. Can you hear me? Hello. Hello. Can you hear me? Ghost. Hello. Hello. Nie chce mi odpowiedzieć.
Tam jest.
No i pójdę jeszcze raz, co nie?
W prawo i w lewo. Kurwa, co pełno. Na ziemi. Gdzie ona jest?
Tutaj, tutaj na skrzyni. <gasps> Napisał!
O, okej. Dobra, nara.
A few moments later.
Ciekawe, co stało się z tamtym krucyfiksem.
Jak szła do mnie! Palnięta! Uuu. No, panowie przodem.
A panie! <laughs>
No, mo- Żyjesz?
Tak.
Ona od razu idzie do góry, nie? Tak. Dobra, bo...
Mm, a się schowałem w kuchni.
Speak to us.
Ghost. Ghost, can you hear me?
Speak to us.
Speak to... Halo? Wiesz co, to jest Yurei, to chyba na pewno jest Yurei.
Dobra, idziemy stąd, bo nie odpowiada nam.
No.
Założę się, że będziemy mieć po zero sanity. Nie?
No.
Dawaj modele.
Ładnie wyszedłem?
Med, model, dawaj. O, co ja mówiłam?
No to Yurei.
To ja mam osiem, ty masz jeden.
Mhm. I zero. Yurei. Nie odpowiedziała, nie ma orbu. To jest takie ciężkie do zrobienia. Yurei?
Ta, dawaj, ja, ja, jeden. Nara.
A mamy kość? A, dobra, nie.
Nie ma kości.
Welcome back.